Cześć, na tym nagraniu pokażę Wam, jak zainstalować aplikację Cloud Token na swoim telefonie. Tutaj to będzie w przypadku właśnie iOS na iPhone'ie. No i jak to, jak to zrobić, ok? Czyli zaczynamy. Ja tutaj sobie w notatkach zrobiłem taki pomocnik. Klikamy w link właśnie Cloud Token Wallet, to co macie właśnie na grupie, jest w krokach wszystko ładnie podane. I klikamy otwórz, nie? Także przychodzi nam do przeglądarki Safari. To jest oficjalna strona Cloud Token Wallet. No i mamy do wyboru iOS-a, Google Play, Androida. Tutorial możemy zobaczyć sobie. Wybieramy tutaj właśnie w tym przypadku iOS-a, aby ściągnąć tę aplikację. Przechodzi nam do kolejnej zakładki i wybieramy ten krok pierwszy, click on this download link. Klikamy na Download iOS App, instaluj i wychodzimy już teraz z przeglądarki i tu w prawym dolnym rogu widzimy, że aplikacja nam się wczytuje. Ok, mamy, wchodzimy w aplikację. Niezaufany deweloper firmowy. Musimy tutaj właśnie system iOS się broni e, czasami przed aplikacjami i trzeba ją dodatkowo e, zatwierdzić. To możemy zrobić wchodząc w ustawienia, ustawienia ogólne, niżej zarządzanie urządz-, urządzeniami i tutaj mamy Y F C Technologies. Klikamy na to i klikamy ufaj Y F C Technologies. Klikamy, klikamy zaufaj i to tyle. Także teraz już aplikacja musi działać i wchodzimy w nią. Ok, także tak to wygląda. No i tutaj pod spodem mamy na czerwono login, card login, a jeszcze niżej na żółto, czy tak pomarańczowo mamy create account. Klikamy na create account. No i tutaj potrzebujemy, aplikacja od nas wymaga referral code, czyli osoba, która nam powiedziała o tej aplikacji, e, musi podzielić z Wami się e, kodem referencyjnym, e, z-, dzięki którym będziecie mogli przejść do dalszej rejestracji. Ja to mam sobie tutaj w notatkach, już przygotowałem. Sprawdźcie dokładnie w poście, e, jaki to jest, e, jaki to jest kod w Waszym przypadku, jaki musicie wpisać e, osoby, która Wam pokazała tą aplikację, żeby nie było później właśnie problemów, nie? Także klikamy wklej i klikamy Next. Następnym krokiem jest ustawienie hasła do logowania do portfela. No i tutaj ja sobie zrobię taki przykładowy. OK, klikamy Next. Tutaj musimy wybrać PIN do, do transakcji, czyli jeżeli będziemy chcieli wpłacić czy wypłacić środki z naszego portfela, będzie konieczność podania tego PIN-u, dlatego sobie go wymyślcie i zapiszcie gdzieś w takim miejscu, żeby Wam to nie zginęło, nie? Sobie zrobię taki, create.
Ok, to y, ten krok, jeżeli chodzi o backup mnemonic phrase, chodzi o to, że musimy zapisać te dwanaście słów, które tutaj widzimy, czyli ten debris, crack, flower, grocery, house, October, screen i tak dalej. Te dwanaście słów to są nasze klucze, słowa klucze do naszego portfela. Czyli tylko i wyłącznie, jeżeli stracimy hasło, jeżeli stracimy dostęp do aplikacji, stracimy telefon, to za pomocą właśnie tych słów będziemy mogli odzyskać z powrotem dostęp do naszych środków. Dlatego to jest bardzo ważne. Dlatego ja zawsze robię sobie screena. E, tego screena zostawiam sobie w galerii, żeby był. I następnym krokiem jest właśnie wpisanie w do odpowiedniej kolejności, tak jak to tutaj jest, tych właśnie dwunastu słów. No i aplikacja na, od nas będzie tego wymagała na rzecz tego, żeby jakby udowodnić, że faktycznie my do tych słów mamy dostęp i je zapisaliśmy. Także ja idę w galerię. Pyk, pyk. No i tutaj mam te swoje słowa. No i wybieramy teraz po kolei, nie? Debris, crack, flower. Kolejny to było grocery, house i October. Grocery, house, October. Kolejne to był screen, method i gentle. Screen, method, gentle. I następnie wrench, flip i hobby. Wrench, flip i hobby. No i klikamy done. Pamiętajcie naprawdę, żeby zapisać te dwanaście słów. Bez tego e, no, nie będziecie mieli dostępu do, e, do swojego e, konta. Tutaj mamy cloud token. Please save the following details in a secure place. Czyli żeby to po prostu też można sobie kliknąć tutaj na te oczko pod spodem, właśnie login pin i payment pin. I wtedy nam się wyświetla dokładnie, jakie mamy hasło, jaki mamy PIN do logowania i jaki mamy PIN do transakcji. I wtedy znowu możecie sobie zrobić screenshota, aby to po prostu gdzieś zapisać i trzymać w bezpiecznym miejscu, tak, gdzieś na innym urządzeniu, czy sobie wydrukować, żeby to po prostu było gdzieś w razie, w razie potrzeby, ok? Login I D to to, co będziemy wpisywać do zalogowania do aplikacji. No i tyle. Klikamy login. Jesteśmy zalogowani w naszej aplikacji. Ok, teraz w tym nagraniu nie będę opowiadał, jak tutaj działa ta aplikacja, to zrobimy w kolejnym. To, co będę tutaj Was prosił, żebyście od razu po zarejestrowaniu aplikacji zrobili sobie Google Authenticator, czyli te dodatkowe zabezpieczenie naszej aplikacji. Klikamy w Settings, przechodzimy do Google Authenticator, przedostatnia opcja i klikamy Activate. Tutaj musimy wpisać nasz Payment PIN. Od razu nas prosi właśnie, żeby można było coś takiego wykonać. No i przechodzi do Google Authenticator.
OK. No i tutaj mamy właśnie Q R kod do Google Authenticator, albo możemy skopiować cały ten tutaj, e, cały, cały, cały ten kod, e, który jest właśnie pod Q R kodem i klikamy na copy, żeby nam skopiowało. Ok, skopiowaliśmy. Wchodzimy w Google Authenticator. Tą aplikację, jeżeli jej nie macie, no to możecie sobie ściągnąć też właśnie w App Store. No i chcąc dodać właśnie te dodatkowe zabezpieczenie, klikamy tutaj na plusik. Ja tutaj zaznaczam, że ręczne wpisanie i u góry wpisujemy nazwę, czyli do czego to będzie nam służyło. Możemy to zrobić Cloud, Cloud Token jeden tutaj na przykład. I tutaj wklejamy ten klucz, który wcześniej skopiowaliśmy. Klikamy gotowe. Zaznaczamy w prawym górnym rogu ten wicherek, że jest to zrobione. Zjeżdżamy na sam dół, klikamy Cloud Token jeden, skopiowano. Wchodzimy później w aplikację, wklejamy Activate. I to tyle. Także to jeżeli chodzi o dodatkowe te zabezpieczenia. I teraz przy logowaniu e, czy przy transakcji będzie nas prosiło o to dodatkowe zabezpieczenie takie, żeby po prostu nasze te środki e, były dodatkowo zabezpieczone. I tak to wygląda wstępnie aplikacja, ale to już będzie w kolejnych nagraniach, co jak działa i co tu się robi, nie?